Pomiędzy lotniskiem a obwodnicą Wrocławia swoją siedzibę ma Wropak, producent systemów znakowania. Słońce wznosi się nad nowoczesnym budynkiem, stojącym dumnie pośrodku bujnych drzewostanów. Zaczyna się kolejny dzień w życiu Wropaku. Pracownicy niestrudzenie gromadzą się od świtu, by zabrać się do wspólnej pracy. Pośród bujnej zieleni skrywają się przedstawiciele firmy. Każdy klient posiada przypisaną mu osobę z działu handlowego, która będzie znała odpowiedź na każde jego zapytanie. Na czele firmy stoi kobieta. We Wropaku obowiązuje matriarchat. Krok za przywódczynią pośród zebr stoi jej partner. Wropak to firma rodzinna. Za dojrzalszymi osobnikami podążają młode wilki ze stale powiększającej się kadry specjalistów. Firma funkcjonuje na rynku już od 25 lat, stale ewoluując i rozwijając technologię. Od kilkunastu lat jest rozpoznawana jako gazela biznesu. O hierarchii i strukturze w stadzie dowodzi ISO 9001. Z kolei ISO 14001 i FSC świadczą o trosce Wropaku o ekosystemy drzewne. Posiadany przez firmę certyfikat UL pozwala na obsługiwanie najbardziej wymagających klientów z Ameryki Północnej, od mroźnej Alaski po Zatokę Meksykańską. A oto przedmiot całego zamieszania. Etykiety samoprzylepne. W portfolio Wropaku znaleźć można między innymi etykiety czyste, kolorowe, Easy Peel, RFID i taśmy termotransferowe. Do ich wytworzenia wykorzystywany jest druk fleksograficzny oraz cyfrowy, jak również wycinanie mechaniczne lub laserowe. Klient może przebierać w ofercie Wropaku niczym w ulęgałkach. Kolejny dzień w firmie Wropak chyli się ku końcowi. Osobniki rozchodzą się do swoich legowisk na zasłużony odpoczynek, by przygotować się do następnych wyzwań. Czytała Krystyna Czubówna.